Uroczyście obchodzono w miniony piątek jubileusz czterdziestopięciolecia powstania Międzyszkolnego Klubu Sportowego Bolesławia.
Międzyszkolny Klub Sportowy Bolesławia na co dzień jest obecny w sportowym krajobrazie Bolesławca. Jego byli i obecni członkowie i zawodnicy są stale aktywni w swojej ukochanej dyscyplinie sportu, jaką jest lekkoatletyka. A tę codzienność ubarwiają czasem takie uroczystości jak ta piątkowa.
Z głębokim wzruszeniem pragniemy rozpocząć to niezwykłe, jakże ważne wydarzenie, jakim jest czterdziesta piąta rocznica powstania Międzyszkolnego Klubu Sportowego Bolesławia.
Jubileusz klubu świętowało wielu zaproszonych gości. Poza samorządowcami z miasta, gmin i powiatu bolesławieckiego obecni też byli przedstawiciele związków sportowych, z którymi klub na co dzień współpracuje.
Bardzo wszystkim e, dziękuję, że przyszliście, że nas wspieracie, że pomagacie zawodnikom, że e, bardzo ciężko trenujecie, bo to, to trzeba przyznać, to nie jest rekreacja, tylko to jest bardzo ciężka praca, ale mam tylko nadzieję, że wszyscy czerpiecie z tego mnóstwo, mnóstwo energii i mnóstwo przyjemności. I żeby tak dalej było.
Spotkanie było okazją do przypomnienia sobie historii klubu i osiągnięć jego zawodników. Nagrodzono też tych obecnych lekkoatletów, którzy święcą triumfy w swoich kategoriach wiekowych na krajowych stadionach i halach. A wśród nich byli między innymi Agnieszka Dalmata, Bartosz Wróbel, Katarzyna Romaszko, Aneta Bujak, Ewa Ochocka i Karolina Kędzia.